Cześć widzowie, dzisiaj odcinek z Among Usa. Ja już rozpoczęłam rundę, ciało było znalezione. Nie wiem, skipuję. Bo nie wiem, co jest Among Usem. Ja jestem o ten, co zielony na mnie zagłosował, ten jasny zielony. Tym policjantem, zaraz zobaczycie. Bo ja nie mam niku, bo ja dopiero zainstalowałem. To mój pierwszy odcinek z Among Us. Jak będę słabo grał, to słabo. To... A! Nie goń mnie! Czekajcie, gdzie ja mam zadania? Do... W adminie. Adama film. O! Ej, ja bym ja bym tam na tam... <gasps> Widzowie, widzieliście? Tam było ciało. Widzieliście, widzowie? Było ciało tam. Ja wiem. Widzowie, to jest on. To jest on. Ten... Ten kremowy. Tak, właśnie. Pozy- ten, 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 ten. Nie umiem czytać jego. Tak. Jezu, jak się pisze w tej grze? Widzowie, jak się pisze? Jak się z tego... Ej, Adam, jak się z tego wychodzi? Z tego czego?
Te...
Z tego.
E, widzowie, ja sam nie wiem, ale poczekajcie, widzowie. Mm. Poza tym, jak
Dobra, czekaj.
nie sam.
O, wyszłam. Ja muszę ten pusing napisać. Jak się tu głosuje? Dobra, wiem, jak się głosuje. Ja chcę napisać coś. Nie, znowu to otworzyłem, zamknąłem. Dajcie mi coś napisać, ludy. Jak się z tego tu wychodzi? No, jak się, ej, jak się z tego wychodzi? A tak. Ja głosuję tego. To jest ten. No nie remis! To jest ten, widzowie. Mówię wam, że to był ten, na kogo zagłosowałem. Ten kremowy jest. Mówię wam. Wy, wychodził z administratora, a tam... Nie wiem, jak to się nazywa. Ad, z admina tam ciało było. Dokładnie tu ciało było, widzowie.
Ej, Leonpa, Leonpa, to ja to zjadam.
Dobra, szybko zadanko. Chwilę.
Ja to zjadam.
osiem zero trzy.
Ja to...
Czekaj, osiem zero trzy, osiem zero trzy, trzy pięć jeden.
Aha. <laughs> Widzowie. Oho, oni razem byli.
Lam, lampa na to.
No super. Nie rób tak, to jest obleśne, Adam. Oni obaj byli impostorami. Widzowie, tego się najmniej spodziewałem. Dobra, ja z inną gierkę zagram. A w tu się dołączę. Siema luty, siema luty, siema luty. Siema luty, ja tu tylko pograć.
Ja mam...
Mm. A nie, tu się trochę szybko biega. Ja tak nie lubię chyba. Chyba nie lubię, bo nigdy nie grałem tak. Ja nagrałem kiedyś w Among Usa i nie lubiłem, jak się szybko biega, bo impostor gonił. Kim jestem? Crewmate. Widzowie, nagrywam ten odcinek, dopóki nie będę impostorem. Aha, ja do wentów mogę wchodzić. Chwileczkę. <gasps> Różowy jest impostorem. Widzowie, on jest impostorem. On jest impostorem, ten różowy. Jest impostorem. Ja se pójdę do wentów. Wyskoczę. Bo jeszcze ten będzie. Te... O, dobrze. Hmm. Aha, dopiero za dziesięć sekund mogę wyjść do wenta. Łączymy kabelki, widzowie. Kabel. O. Ciało. Widzowie, ciało. Wiecie, co to oznacza? Że ja myślę, nie wiem. Tak. Może z tym puplifti.
Ej, Michael, jak ty mnie subskrybował? I, i play.
Pufliti się z...
I la...
Nie zagłosuję, nie wiem.
Na mnie.
Ponieważ jest Halloween, to głosuję na tego. <laughs> Ponieważ za tydzień jest Halloween, widzowie. Który jest dziś, czekajcie. dwudziestego szóstego października, jeszcze cztery, pięć dni, widzowie, do Halloween. To ja na, te, na mumię zagłosowałem, bo jest najpodobniejsza do Halloween.
Czuję, że ona będzie impostorem, bo... I bo, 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 bo tak myślę, widzowie. Mam telefon niebieski. Dawaj, dawajcie tutaj dwa goście. Dobra. Co ty tam, Adam?
Ej, sprawdzę, czy coś na...
Kto wyleciał?
Sprawdzę, czy, czy coś, czy coś nagrało Franek.
Nie, nie, impostorem. Szkoda, boby. Hop. O, ja jestem tu.
Ona Ej, on dodał jakiś film na YouTube.
Widzowie, łączymy kabelki, bo... Oj, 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 ja się boję, ja się boję tego doktorka. Ja lecę za tą strzałką. Widzowie, lecimy za strzałeczką.
I...
Tak coś czułem, że on jest. Tak dziwnie się ruszał.
To jest szmata. Nazywana również ścierą.
Adam, czemu ty film nagrywasz?
Można nią wytrzeć na przykład zlew albo kibel. Ale to nie jest zwykła szmata. To jest super szmata.
Widzę. Dobra, wyłączam.
Nazywana również ścierą. Można nią wytrzeć na przykład zlew
Adam, co ty oglądasz mi powiedz?
To jest...
albo kibel. Ale to nie jest zwykła szmata.
Szmatę ogląda chłop.
To <laughs> jest...
To jest super szmata.
Super szmatę, ale Adam ogląda.
To jest szmata. Nazywana również ścierą. Można nią wy...
Dobra, widzowie, siema!
<laughs>
Można nią wytrzeć na przykład zlew albo kibel.
Ludy.
Ale to nie jest zwykła. To jest super szmata. Szmata. Nazywana również ścierą. Można nią wytrzeć na przykład zlew.
A Putin też mata.
Ale to nie jest zwykła szmata.
Widzowie, zaczynam. Aha, prawie byśmy zaczęli. Trzy, dwa, jeden. Widzowie, dajcie mi impostora, dajcie mi impostora.
Ej, dobra.
Nazywana również ścierą.
To na to.
Można nią wytrzeć na przykład zlew albo kibel. Ale to nie jest zwykła szmata.
Hmm.
To jest super szmata.
Crewmate.
To jest szmata.
Tak.
No, no fajnie wyszło.
Nazywana również ścierą. Można nią wytrzeć na przykład zlew albo kibel.
Ten zielony coś.
Ale to nie jest zwykła szmata. To jest super szmata.
Zostaw mnie. Ej, ten, ten chyba jest.
To jest szmata.
No!
To jest mata. To jest mata.
To jest ten typ.
To jest to.
Ja se to zrobię.
Bo oni to pewnie zrobią, nie? No, bambiki. No nie gadaj, że tego nie zrobią. Dobrze, że zraportowali. Ale kabelków nie zrobiłem, no.
To jest szmata.
Pa, to, to, to jest Franka. To jest Franka.
Nazywana również ścierą. Można nią wytrzeć na przykład zlew.
Aha, są Kacpra.
Albo...
Nie, to jest Franka.
Ale to nie jest zwykła szmata.
Ale są Kacpra.
To jest super szmata.
Dobra, widzowie. Na kogo, co to za głos?
To jest szmata. Nazywana również ścierą.
Mata.
Można nią wytrzeć na przykład zlew, na przykład zlew, albo kibel.
Hi.
Ale to nie jest zwykła.
Szmata, to jest super szmata.
To jest szmata.
Pa.
Nazywana również ścierą.
No.
Można nią wytrzeć na przykład zlew albo kibel.
Pa, to jest szmata.
Ale to nie jest zwykła szmata.
Hmm.
To jest super szmata.
Szkoła to szmata, oczywiście.
Kap. Jak to, jak ta aplikacja się nazywała?
Szkoła szmata.
Nie, kap. Coś tam.
Nie, to ja nie wiem. Widzowie, rozwiązujemy kabelki. Hop, hop.
Kap. Kapkut.
Kapkut to dzieci mają na obiad.
<laughs> Co to jest kapkut?
Kapkut! Nie wiem. O! Widzowie? Co, co to było?
E, twoja stara.
Nie wiem, czy oni... No. Kabelki. Szybko, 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 bo się boi. Muszą teleportować dział, gdzie reportować.
No ile się Ala ma tych aplikacji?
Dobra, widzowie.
No ile ona tego instaluje?
Gdzie było w ogóle ciało?
Ja usuwam jej aplikację.
Nie usuwaj.
Usuwam Brawl Stars.
Nie usuwaj.
<laughs> Dobra. Ale jej aplikację.
Bruce. Aha, dobra, no to już nie wiem, głosuję na tego.
Akinator.
Aha, nikt na mnie nie zagłosował.
Ak- Akinator to mogę sobie usunąć. Tego po, podróbkę Minecrafta nie, bo może będzie grała. No ale
Dobra.
to jest szmata. To, to, to nie jest taka szmata.
No nie, przecież ten jest. No. Co ty na...
Cyber Surfer mogę nie.
Dobra, ja, ja pójdę.
Nie.
No, co on robi?
Brawl Stars nie.
No znowu ciało? Co jest?
Whatsappa.
Nie! Nie głos!
A te, ale mojej siostrze to nie jest potrzebne w ogóle.
Dobra, pięć, cztery, trzy. Dobra, co oni tam piszą?
<laughs> Usunąłem Whatsappa i no co, zasłużyła sobie.
Mm.
Co, co to jest za aplikacja?
Ej, Leon, a znasz do, takiego youtubera, co się nazywa się Dawid Czech?
No.
Lubisz go?
Nie.
Czemu?
No nie lubię. Dobra, widzę, żeby Dawid tego nie zauważył.
E, Leon,
Nie no, lubię trochę nawet. Czasami oglądam film.
ja też.
Ale nie często.
Ej, Leon, Gen Z czy ekipa?
No. Ani to, ani to.
No ale to bardziej.
Mm, nic.
No, no,
Oba to są szmaty, szmaty.
no, no, no powiedz jedno.
No gościu, no to są obaj szmaty. Ja nienawidzę tego.
A mi, Priv czy mister Beast?
mister Beast.
mister
Ty co tu jest?
Jeszcze za godzinę to piłkę moją.
Porobili mnie. No widzowie, wychodzimy. Ja z takimi typami nie gram. Widzowie, ja zrobię wam cięcie, aż będę impostorem. Pierwsza próba crewmate.
Żartowałem, nie nagrywam.
Wychodzimy.
Ja nie muszę.
I uwaga widzowie, druga próba, druga próba.
To jest gotowe.
Mówi wam. Crewmate, wychodzę.
Czemu ja tylko ginę?
Widzowie, druga próba, druga próba, druga próba. Cii, mówi wam Amongus znowu. Mm, crewmate. Widzowie, muszę czekać pięć minut. Zaraz do was wracam. Widzowie, już tyle tych prób robiłem. A to znowu. O, pięć minut. Ja już wam nie nagrywałem ich po prostu, bo... Bo nie, nie wiem, tyle ich było. Po prostu kończę ten odcinek. Pa!